Hej, dzisiaj o tym, co zrobić, jeśli stwierdzamy, że rodzina jest rabowana. No to na początek, po czym stwierdzić, że taka rodzina jest rabowana? No po pierwsze, że widzimy, że jest inaczej niż tak, że pszczoły wylatują i wracają i sobie spokojnie wchodzą do wylotka. Czasami widać, jak pszczoły walczą na wylotku, natomiast bardzo widać to, że pszczoły próbują się dostać z każdej strony, z każdej możliwej szczeliny, że te wyloty, wloty nie są regularne. Natomiast już takim dowodem na to, że ten rabunek jest, no to jest kwestia znale- złapania wylatującej pszczoły i rozerwania jej. Jeśli jest pusta w środku, no to znaczy, że to jest normalne, bo wylatuje pusta po pożytek. Natomiast jeśli jest pełna w środku, ma miód, to znaczy, że to jest pszczoła, która rabuje, no bo wychodzi po prostu ze skradzionym miodem. No i co możemy zrobić, żeby ten rabunek ustał? No po pierwsze, zdajmy sobie sprawę z tego, że to, że mamy sytuację, w której rodzina jest rabowana, to jest wina pszczelarza, a nie tych pszczół, które rabują, więc nie powinniśmy zabijać tych pszczół, które rabują. Jeśli mamy podejrzenie, że to może być rodzina rabująca z naszej pasieki, to możemy spróbować w jakiś stop, w jakiś sposób naznaczyć te pszczoły wlatujące, no na przykład posypując czymś, żeby dociec, z którego ula to rabowanie jest. Natomiast pierwszym krokiem jest ograniczenie wylotka do takiej bardzo małej furteczki, gdzie przychodzi tylko jedna pszczoła, no i wtedy ten ul ma szansę się obronić. Natomiast jeśli jest już to bardziej zaawansowane, to ten ul się nie obroni, to już jest za późno, no to wtedy po prostu trzeba zamknąć wylotek. No i jeśli mamy dennicę osiatkowaną, to nie ma problemu. Natomiast jeśli mamy dennicę pełną, no to to zamknięcie nie może być czymś pełnym, szczelnym, tylko to musi być zasiatkowanie, żeby ta wentylacja cały czas była w ulu, no bo w innym przypadku te pszczoły się uduszą. No i co z tymi pszczołami, które wracają? No to jeśli jesteś na pasieczysku, to możesz co pół godzinki otwierać ten wylotek i zamykać, wtedy pszczoły, które rabują, wylecą, a te pszczoły twoje, które są, wrócą. Ale to może nie pomóc, więc generalnie dobrze by było zamknąć te pszczoły aż do wieczoru i wtedy wieczorem otworzyć. No, ale to nie koniec. Jeśli sytuacja jest bardzo zła, no to wtedy na drugi dzień, jak otworzysz wylotek, sytuacja może się powtórzyć. Więc co wtedy najlepiej zrobić? Najlepiej po prostu wywieźć tą rodzinę gdzieś indziej. Ale zanim to zrobimy, to tego wieczoru, kiedy otwieramy wylotek, dobrze by było skontrolować, co się dzieje w ulu. I teraz uwaga, nie w dzień, wtedy kiedy ta rodzina jest rabowana, tylko właśnie wieczorem, kiedy te loty ustają, wtedy sprawdzamy, bo prawdopodobnie coś jest z matką, prawdopodobnie coś tam się dzieje, skoro ta rodzina jest słabsza, to trzeba by jej pomóc, żeby się nie okazało, że przewieziemy ją i znowu wystąpi ta sama sytuacja, więc dobrze by było Wzmocnić ją albo pszczołami, albo jakimś czerwiem, dzięki któremu ta rodzina się nie wzmocni. Oczywiście jeśli wzmocnimy pszczołami, to ona będzie od razu silniejsza, natomiast jeśli wzmocnimy czerwiem, no to ta siła nie będzie od razu, tylko będzie po tym, jak te pszczoły się wygryzą. Oprócz tego powinniśmy się rozejrzeć wokół w pasiece, czy to nie jest tak, że coś wylaliśmy, że czymś zachęciliśmy te pszczoły, które przyleciały. Jeśli rodzina rabująca jest w pasiece, no to po pierwsze zamykamy ją także, żeby nie rabowała dalej. No i najłatwiejszym sposobem będzie po prostu ją nieco osłabić, żeby nie było sytuacji, w której ta rodzina rabuje dalej. Innym sposobem jest zamiana tych uli rabującego i rabowanego, natomiast może się to skończyć tak, że królowa rodziny rabowanej będzie zabita przez te rabujące pszczoły, więc to rozwiązanie nie jest do końca rewelacyjne. To wywiezienie ula chyba jest najłatwiejszą metodą. I to jest bardzo ważne, żeby nie lekceważyć tego rabunku w jednym ulu, bo zobacz, że jak ta rodzina rabująca zniszczy tę rodzinę, bo tak może się skończyć, po prostu zginie z głodu albo zostanie zabita, to ona będzie już tak silna, że będzie rabować kolejne ule, a tego byśmy nie chcieli. Jeśli to jest ul z innej pasieki, to może się okazać, że przyleci nie tylko ten jeden, tylko następne rodziny będą rabować i zdarzały się już sytuacje, w której pasieka napadała na drugą pasiekę, a to dla Ciebie skończyć się tylko tragicznie i lepiej unikać takich sytuacji. Jeśli mamy rodzinę, która jest rabowana, to po prostu ją wzmacniamy, wywozimy, a idealnie by było, gdybyśmy nie mieli żadnych słabych rodzin. I to nietrzymanie słabych rodzin to jest jedna z metod zapobiegania rabunkom. Oczywiście staramy się na pasieczysku nie wylewać syropu, staramy się karmić wieczorem, a nie w dzień, albo chociaż od bladego świtu. Jeśli jedziesz, jedziesz później do pracy, to wtedy jest szansa, żeby to zrobić bez żadnego problemu. Natomiast żeby zapobiec rabunkom w swojej pasiece, w tym okresie najczęściej, no już po lipie, to po prostu trzeba karmić wszystkie rodziny, tak żeby nie miały poczucia głodu i wtedy z tym rabunkiem też nie będzie większego problemu. Zachęcam do polubienia, subskrybowania, komentowania, a jeśli masz jakieś problemy, to pisz do mnie na piotr małpa pasieka smakulskich kropka p l. Do zobaczenia.